Po ponad roku właściwie w pojedynkę udało mi się skończyć stan zero. W tym 20-minutowym odcinku podliczymy wszystkie koszty samodzielnej budowy. Zapraszam.
Sam buduję dom. Bez kredytu.
No i zaczęło się. Koparka zgarnęła humus za 7 stów. Kupiłem też pierwsze pół metra sześciennego desek szalunkowych za 380 zł. Chyba jeszcze nie wiem, co mnie tu czeka, dlatego się cieszę. Ale wreszcie się coś ruszyło.
No tak, no.
Więcej.
No, od ziemi?
No to dobrze wszystko jest policzone. Wizyta geodetów, którzy wyznaczyli mi osie budynków, kosztowała tysiaka. A to proszę bardzo, pani.
Nie wiemy.
Trzeba komentarze popatrzeć.
Dobra, dobra.
Ta.
Dobra, nie gadamy, nurkujemy.
Dobra.
Łącznie kupiłem nieco ponad 1,5 metra sześciennego desek szalunkowych, za które zapłaciłem 1504 zł. I od początku postawiłem na precyzję, która miała mi ułatwić pracę na późniejszych etapach. Nie znam się na budowlance, nigdy nie pracowałem na budowie. Za to bardzo lubię pracę z drewnem. Tam idzie jedna ściana. Na budowie jeszcze nie ma prądu i wszystkie czynności, właściwie prawie wszystkie, były wykonywane urządzeniami na baterie. Ale kosztu zakupów tych baterii czy urządzeń nie doliczam do tego zestawienia. Tutaj się skupiamy tylko na materiałach budowlanych. Czy zabrałbym się za to wszystko jeszcze raz? <laughs> No pewnie, że tak. To nie jest coś, czego nie można zrobić przy odrobinie zdolności manualnych. Wszystko da się zrobić. A poza tym praca na budowie, filmowanie i prowadzenie całego tego kanału to świetna zabawa.
Zwłaszcza, że w pracach od czasu do czasu pomagała mi moja ukochana.
Mama, tęczowy labalek. Tęczowy labalek.
Dawaj, bo ja nie mam czasu, ten dom trzeba zbudować, dziewczyno.
Dobra, moja ucho pierwsze.
Tej dzisiejszej pracy, zobaczcie. Szalunki, można powiedzieć, że teoretycznie skończone. Wszystko jest zamknięte, porobione, poskręcane, wypoziomowane. Zbudowanie szalunków zajęło mi trochę ponad tydzień. Wpadałem na budowę w każdej wolnej od pracy chwili. No i im bardziej w to brnąłem, tym bardziej mi się to podobało. Od początku skupiłem się na w miarę precyzyjnym wykonaniu fundamentu i postanowiłem, że użyję nawet lepszych materiałów budowlanych niż te, które są wymagane w projekcie. Kopanie ławy fundamentowej. Wtedy mi się wydawało, że to jedna z najcięższych czynności, jakie będą do wykonania na tej budowie, <laughs> ale się myliłem. Kopanie ręcznie tej ławy naprawdę dało mi w kość, ale poradziłem sobie.
Na potęgę posępnego czerepu. Mocy przybywaj.
I oto ona, pierwsza widziana z bliska betoniarka w życiu. Przywiozła chudy beton B10 za 1500 zł. Ciężka praca, naprawdę. Jak sprawić, żeby to znalazło się tam?
427 kg gotowego zbrojenia wraz z transportem kosztowało 1463 zł. Dodatkowo za 8 dych dozbroiłem ławy pod kominy.
Nie mam zielonego pojęcia.
A betonowe 50 mm podkłady pod zbrojenie kosztowały 64 zł. No i jest. Pierwsza naprawdę gruba akcja na budowie. Nie obyło się bez pomocy. Sam bym sobie tutaj na pewno nie poradził. Przyjechało 22,5 metra betonu. Zamówiłem B20 z wodoodpornym dodatkiem W8. Za beton z transportem i pompowaniem zapłaciłem 7200 zł. A moja mała, kochana kierowniczka budowy pilnowała, żeby wszystko było zrobione na cacy. Ława wylana. Do tej pory wydałem jakieś 14 tysięcy złotych.
Zaczyna padać. Ale nie zapowiada się na nic poważnego.
Rozszalowanie tej ławy wcale nie było takie proste, jak się spodziewałem. W ruch poszedł kilof kupiony za 66 zł.
45 zł za grunt.
Kolejny etap to rozpoczęcie prac nad izolacją poziomą ławy fundamentowej. Zacząłem gruntem Izohana i na 75 metrów bieżących ławy fundamentowej wystarczyło mi jedno 20-kilogramowe wiadro za 145 zł.
Transport bloczków fundamentowych. Dopiero za chwilę miałem się dowiedzieć, co to znaczy murować z ponad 20-kilogramowych bloczków. 16 palet to 768 sztuk bloczków, które kosztowały razem z transportem 3174 zł.
Słuchajcie, pierwsza warstwa, jaką tutaj położyłem, to był... Kurde, nie pamiętam co.
Na zagruntowaną ławę położyłem 60 kg dysperbitu. 3 20-kilogramowe wiaderka kosztowały mnie 135 zł. Papę, którą wybrałem na ławę, to Izolmat Plan PV250 o grubości 5 mm. 8 rolek tej papy kosztowało 865 zł. A butla z gazem i palnikiem kosztowała mnie 222 zł. A samą papę dodatkowo zabezpieczyłem 1 mm dobrej jakości folią.
Panie, daj pan spokój.
Na budowie nie mam jeszcze prądu, ale mam cały warsztat akumulatorowej Makity. Odpuściłem betoniarkę i postawiłem na mieszarkę i gotową zaprawę murarską. Na fundament zużyłem 150 worków, za które zapłaciłem 1275 zł.
Tak zwana rapówka, czyli takie tynkowanie ścian. Był z tym trochę kłopot w komentarzach. No właściwie na tym etapie zrozumiałem, że nie da się tego domu zbudować tak, żeby każdy z widzów uważał, że jest to zrobione poprawnie. Ja zrobiłem tą rapówkę. 34 worki zaprawy tynkarskiej kosztowały 289 zł. Izolacja pionowa. Rozcieńczony dysperbit nakładałem natryskowo. Kilka osób zwróciło mi wtedy uwagę, że to źle, bo na przykład Łukasz Budowlaniec kładzie dysperbit ławkowcem. A tymczasem już 2 tygodnie po moim nagraniu sam Łukasz wrzucił film, jak jedzie dysperbit agregatem. 1-0 dla mnie. Zobaczymy, jak ona jest wydajna. To trzeba robić na 2 razy. To co, próbujemy, no? Izolacji fundamentu ciąg dalszy. Użyłem dwóch rodzajów mas bitumicznych, Izochan WL i Izochan WM. Ćwierć budynku stoi wśród gliny i tam użyłem ciężkiej masy typu KMB, Izochana WM. I po tych zabiegach cały fundament jest z zewnątrz dosłownie zwulkanizowany kilkumilimetrową warstwą gumy. Łączny koszt izolacji bitumicznych w moim przypadku to 1720 zł. To jest ten styrodur. Postawiłem na XPS 31,5 metra, kosztowało 1339 zł. To nieco ponad 10 paczek styroduru. Kleiłem to klejem, którego 9 puszek kosztowało mnie 243 zł.
No i mój fundament nabierał kształtu. Moja nadgorliwość co do precyzji skutkowała tym, że wszystko teraz pasowało do siebie jak ulał. I folia kubełkowa. <laughs> Pominę ten etap milczeniem. Kosztowała 300 zł, no i ostatecznie odwróciłem ją kubełkami do środka. Jest i zasyp. No właściwie powinienem powiedzieć zasyp numer 1. 13 ciężarówek piachu wraz z robotą koparkowego i dojazdami kosztowała mnie 5300 zł. No takiej zimy to dawno u nas nie było. No i przy tak sprzyjających warunkach przyszło mi przeprowadzać próbę wykonania trzech przewiertów przez ściany fundamentowe. Troszeczkę pozmieniała mi się koncepcja, jeżeli chodzi o budowę instalacji sanitarnej i musiałem wykonać odwierty. Niestety wiertnica nie radziła sobie zupełnie zasilana agregatem i z trzech zamówionych otworów wykonaliśmy tylko dwa. Trzeci we własnym zakresie wykonałem kilka dni później grześkootworatorem. Koszt wykonania tych dwóch otworów to 450 zł. Po podpowiedziach widzów wezwałem geologa na budowę, żeby sprawdzić, czy mam zasyp poprawnie zagęszczony. Okazało się, że nie. I po burzy mózgów i chwilowym nerwowym załamaniu zdecydowałem się jednak całość tego zasypu wymienić i zagęścić od nowa. Kosztowało mnie to 1850 zł. Jeśli chodzi o kanalizację, zdecydowałem, że w całości wykonam ją z rur FI 160, a wypusty wykonam możliwie poniżej chudziaka. Wszystkie rury to tak zwane SN8, czyli lite, i kosztowały 1540 zł. 80 zł dopłaciłem za kawałki rur na kapustogana. Odcinek 57. A pianka dylatacyjna i folia pod podłogę na gruncie to koszt 404 zł. A przeciwskurczowo zastosowałem siatkę o oku 10 na 10 cm z drutu FI 2,2 mm i zużyłem tego 90 sztuk, co łącznie kosztowało 540 zł.
O, i zupełnie niepotrzebny wydatek. 400 plastikowych podkładów, które kosztowały w sumie pewnie kilka stów. Zupełnie niepotrzebne. Gdybym robił to jeszcze raz, tą siatkę zbrojeniową po prostu wcisnąłbym w wylany beton i tyle. A widoczne przed chwilą gotowe prowadzenia pod łatę kosztowały mnie na gotowo 190 zł. No i chudziak. Moja skłonność do przesady jednak wzięła górę i użyłem B20 W8. 16,5 metra kosztowało 4224 zł. Łącznie, pracując niemal zupełnie w pojedynkę, na wszystkie materiały do budowy stanu zero pod mój 125-metrowy dom wydałem 42 446 zł. Oczywiście można zbudować to taniej, bez maska MB, XPS-a czy rapówki. Można dać tańszą papę, a i murować z betoniarki. W ten sposób można by urwać pewnie nawet kilka tysięcy z tej kwoty. Ale czy warto oszczędzać na konstrukcji prawie niemożliwej później do naprawienia? Ja uważam, że nie. Ale niech każdy przeanalizuje to pod siebie. Zrobione. Wreszcie. Cześć.